Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony ja, Ali, a to kolejny odcinek z Margonem. Ale odcinek nieco inny, mniej pod kątem samej rozgrywki. Za to myślę, że pokażę wam coś, co wielu naprawdę się przyda. No więc dobrze, moi drodzy, jesteśmy na stronie margoloteria.pl. Po prostu margoloteria.pl. Jesteśmy na tej stronie i ostatnimi czasy zrobiło się to bardzo popularne, także stwierdziłem, że kurde, trzeba tego spróbować, trzeba coś tym zrobić, trzeba coś zadziałać. Także na samym wstępie mówię wam, że mam dla was kodziki na tą stronę, jest ogarnięte i tak, wpisujecie sobie alle_kasiora i to jest kodzik promocyjny. Za dużo pieniążków tam nie ma na takim kodziku. Ilość ich jest również ograniczona, także mówię wprost. Kto pierwszy, ten lepszy, komu uda się, temu gratuluję. Jest troszkę tych kodzików, także jest możliwość, żebyście się pobawili, spróbowali, jak to sobie tutaj wygląda. Ale oczywiście ja też Wam pokażę, ja już spróbowałem. No jest zajawka, jest fajnie naprawdę. Jest banan na ryju, jak się <laughs> wygrywa pieniążki. Tym bardziej, no jak się wygrywa po prostu, tak? No i na samym wstępie zachęcam do zapoznania się z tym tutaj regulaminem. Jest na dole właśnie tutaj, na każdej z kart regulamin. Zachęcam wejść, zobaczyć sobie, no bo są jednak rzeczy, które warto wiedzieć po prostu. No i przechodzimy do listy dostępnych serwerów. Jak sami widzicie, mamy tutaj Phobos, Pandorę, Deimos, Tarhunę oraz Katachę, Hutenę oraz Lelwani, Telavel oraz Jarunę, Classic, Zemynę, Zorze i na samym końcu Gefion. My sobie wbijemy na Classic, bo na tym świecie ja gram. No i o co chodzi? Jak to wszystko wygląda? No na pewno już nieraz oglądaliście, czy sami bawiliście się na jakichś ruletkach związanych z Counter-Strike'iem, czy po prostu z samymi skinami do niego. No sama ruletka to pokażę zaraz. Mamy tutaj wpłaty, wypłaty, uczciwość, ranking i kod bonusowy. I tutaj właśnie wpisujecie taki kod alle_kasiora. Wczytaj kod bonusowy. Ja tego robić nie będę, bo tak jak Wam powiedziałem, ilość ich jest ograniczona. A nie chcę Wam zabierać możliwości skorzystania sobie z tych kodzików. Wszystko jest na tej stronie naprawdę dopracowane i zachęcam skorzystania. Także wpłaty. Jak wpłacić złoto margonem? Macie tutaj wszystko, dosłownie wszyściusieńko wyjaśnione, co gdzie znaleźć.
Wszyściutko. I warto, naprawdę warto czytać to wszystko, żeby nie walić jakiegoś błędu, tak? No bo tutaj to już jest wasza wtedy strata, jak wy popełnicie jakiś błąd, bo tutaj jest wszystko naprawdę czytelnie rozpisane, ile można maksymalnie w jednej wiadomości wypłacić, ile minimalnie przyjmuje się wpłaty, jak co zrobić. A tutaj macie również jak co zrobić, gdzie co znaleźć. No i tak samo pamiętajcie, mając pełną pocztę nie otrzymacie złota. I ono przepada, tak? Odpowiedź odnośnie wypłaty, wpłaty złota to dosłownie momencik, dosłownie momencik. No i naprawdę, no co tu dużo <laughs> mówić, no stronka jest naprawdę przyjemna, dobrze jest wszystko zrobione, pieniążki, no idzie zarobić, jak sami widzicie, ja mam już jakiś tutaj budżecik, moje saldo. Saldo właśnie znajdziecie tutaj, macie tutaj możliwości wpłaty przeróżnych kwot, usuwacie, tu macie czacik, możecie się podzielić waszymi doznaniami, odczuciami. My sobie, myślę, wpłaćmy na niebieskie, wpłaćmy sobie 500 tysięcy na niebieskie, postawmy sobie. Wyskakuje nam ładny komunikacik, postawiłeś 500 tysięcy punktów na blue. Także postawiliśmy, mamy saldo równe 100 milionków. Zobaczymy, włączę tutaj muzyczkę, chociaż wy jej słyszeć chyba nie będziecie. No i widzicie, jesteśmy pół miliona do przodu. Mamy już 101 milionów, także damy sobie to razy 2 i postawmy na... Teraz jest dobre pytanie. Czy stawiać na niebieskie, czy na czerwone? Weźmy jeszcze raz pół miliona na blue, a później postawimy, jak się uda wygrać, półtora na red. Tak myślę, że może nie za duże te kwoty, nie za małe, ale takie rozsądne. No i widzicie, straciłem. Było stawiać na red. To teraz postawmy troszkę więcej, bo postawimy sobie 5,5 miliona, ups, 5,5 miliona. Postawmy sobie na redzik 5,5. Zobaczymy, jak to może siądzie. Może siądzie tak jak tutaj siadło ładnie, tak i teraz by nam siadło na blue czy na red. Ale zbambusiłem. <laughs> Nawet da się stawiać na dwa naraz, czyli jesteśmy na 0, bo wpadło na blue. <laughs> To przynajmniej tyle, że jesteśmy na 0. Ok.
Skoro teraz wpadło na blue, to teraz wpadnie na red. <laughs> Okej, dobra. Trochę zwarzywiłem to, trochę zwarzywiłem, ale jak widać, no można zamrozić sobie wpłatę. Chociaż dawno nie było zielonego. Jakby się wpłaciło na zielone, to by było całkiem, całkiem taka nagroda. I my postawiliśmy na red, także zatrzymaj się, przeleciało. Jesteśmy w plecy. Dajmy sobie teraz 5 milionów. Jeszcze raz na red. Postawimy sobie 5 milionów na red. Ogólnie powiem Wam tak, no co? No strona ruletka jak ruletka, hazardzik jak hazardzik, wkręcający, gdy się wygrywa. A mój pies oczywiście nie daje spokoju. Lecimy z ruleteczką, lecimy, lecimy, nie śpimy i postawiliśmy na czerwone i zostań, zostań. Znowu niebieskie. Ej, trzeba się odkuć. Dobra, wpłacamy 20 baniek. 20 baniek tym razem na... Albo nie, wpłaćmy 10 i następnym razem wpłacimy 30. O, teraz wpłacimy 10. Zarobimy sobie 10, na czerwone wpłaciliśmy. No, wywaliłem troszkę na to czerwone, ale ja czuję, że zaraz to czerwone wpadnie. Albo może być zielone. To jest też, kurde, to jest też minus taki, że może być zielone, ale powinno być czerwone. Mamy czerwone, odkuliśmy się, mamy 100 baniek. To tak jak teraz mówiłem, miałem wpłacić sobie 30 baniek. 30 baniek, chociaż nie wiem, czy jeszcze raz nie postawię 10 na czerwone, bo jak postawię 10 na czerwone, to później wpłacę 20 na zielone, a później 30 na czerwone. Dobra, powiedzmy, że uwierzę temu czerwonemu. Powiedzmy, że uwierzę. No i co ja wam mogę powiedzieć? No, zabawa jest przednia, no mówię, tym bardziej jak się wygrywa, a ja teraz przegrywam. <laughs> A ja teraz przegrywam, w dupala dostałem. To co, lecimy 20M na czerwone. I myślę, że na tych 20M na czerwonym skończymy. Ja tu sobie troszkę poklikam, postaram się troszkę zarobić. No i ja oczywiście, jak mi się uda coś zarobić, to z miłą chęcią zrobię dla Was konkursik, gdzie no troszkę pobalujemy, jakieś pieniążki Wam rozdamy i zobaczymy. Miejmy nadzieję, że wpadnie czerwone, wpadnie zielone, no nie wiem, niebieskie, nie czerwone. Dobrze, jesteśmy na plusiku, 110 baniek, dostaliśmy 40 i na sam koniec powiedzmy postawmy sobie 5 na zielone. Postawmy 5 na zielone, zobaczymy, jak to się teraz rozegra, czy będzie piąteczka, bo kurde, dawno zielonego nie było. A jak wpadłoby zielone, to byłoby zielone światło do tego, żeby skończyć ten odcinek. Krótki, treściwy, powiedziałem w sumie wszystko to, co powiedzieć miałem.
No i moi drodzy, co tu dużo mówić. 50 baniek zgarnięte. <laughs> Łatwo. Szkoda, że nie postawiłem tych 100, <laughs> bo mielibyśmy naprawdę okazałą kwotę. A ja Wam w tym momencie chciałem serdecznie podziękować za obejrzenie tego filmu. Mówię Wam, kodzik, ale_kasiora. Korzystajcie, póki jest. Zachęcam Was bardzo serdecznie. No i co? Trzymajcie się. Do zobaczenia już wkrótce. Papatki, hej hej!